Serwis informacyjny StefczykTV, Marcin Wikło, witam i zapraszam. Rafał Ziemkiewicz przed sądem. Publicysta został pozwany przez Adama Michnika za stwierdzenie, że redaktor naczelny Gazety Wyborczej zwykł terroryzować przeciwników pozwami sądowymi. Czepiamy się słowa terroryzować, ale generalnie konstrukcja myślowa jest taka, żeby mnie skazać za całokształt, twierdzi Ziemkiewicz, a pozew nazywa kuriozalnym.
Nie wiem, czy to jest sprawa do sądu. Każdy polonista z użyciem słownika języka polskiego by tę dyskusję rozstrzygnął, no ale takie są procedury, że jeśli pieniacz pozywa kogoś do sądu, no to rozprawa się musi odbyć niestety.
Redaktor Adam Michnik poczuł się dotknięty stwierdzeniami, które są nieprawdziwe i które pomawiają go o takie właściwości i takie postępowanie, które nigdy nie miało miejsca. Pan Adam Michnik nigdy nikogo nie terroryzował, w sensie wobec nikogo nie używał przemocy, ani też pan Adam Michnik nie ma żadnych usłużnych sędziów, którzy by wydawali korzystne dla niego wyroki.
Prawo jest stworzone, na przykład prawo o nietykalności cielesnej jest stworzone, żeby chronić obywatela zwykłego i kiedy zwykły obywatel został przez kogoś pobity, na przykład na ulicy i wnosi do sądu o sprawę, no to jest oczywiste, to do tego prawo jest, do tego jest aparat sprawiedliwości. Ale jeżeli bokser wychodzi na ring i zostanie tam znokautowany i on korzysta z tego prawa i pozywa swojego przeciwnika z ringu do sądu i domaga się wyroku za to, że został pobity, to jest to skończony idiotyzm. A sytuacja Adama Michnika jest właśnie taka, że on zdołał sądy zmusić, <laughs> dlatego mówię, że sądy się wykazały usłużnością do tego, że w ogóle takie sprawy przyjmują.
KGHM Polska Miedź, Grupa Kapitałowa Synthos oraz firma LPP to laureaci 10. edycji rankingu Perły Polskiej Gospodarki. W tym roku specjalną perłę honorową otrzymał światowej sławy otochirurg profesor Henryk Skarżyński. Statuetki zostały rozdane podczas gali na Zamku Królewskim.
Naszą misją jest promocja Polski na świecie, budowanie jej pozytywnego wizerunku, a ten wizerunek można budować, pokazując najlepszych.
Zawalczmy o weto dla GMO pod Pałacem Prezydenckim. Protest pod takim hasłem szykują przeciwnicy dopuszczenia produkcji modyfikowanej żywności w Polsce. Na krakowskim Przedmieściu spotkają się w niedzielę 25 listopada. Protest planowany jest także 3 dni później, bo najprawdopodobniej właśnie 28 listopada nad ustawą będzie głosował Senat. Weźcie ze sobą bębenki, gwizdki, piszczałki, grzechotki. Niech prezydent nas usłyszy. Czytamy w oświadczeniu przeciwników produkcji żywności modyfikowanej. Zbieramy się, by wywalczyć weto dla GMO. Pikieta skierowana jest przeciwko nowej ustawie o nasiennictwie utworzonej na podstawie projektu prezydenta Bronisława Komorowskiego. Usunięto z niej wszelkie zapisy dotyczące zakazu stosowania i rejestracji GMO w Polsce.
Koalicja rządowa PO i PSL przegłosowała 8 listopada w Sejmie ustawę dopuszczającą obrót nasionami GMO w Polsce, mimo że cała nauka niezależna, cała opozycja oraz znacząca część społeczeństwa uważa żywność GMO za szkodliwą dla zdrowia i gospodarki kraju. Mało tego, ustawa nie narzuca obowiązku znakowania żywności i nasion GMO. Nie będziemy więc wiedzieć, czy kupowane przez nas żywność i nasiona są genetycznie zmodyfikowane, czy nie. Polska jako jedyny kraj Unii Europejskiej dysponuje z wyroku Trybunału możliwością ustawowego zakazu GMO. W poniedziałek 26 listopada na rynek trafi nowy dwutygodnik W sieci. W magazynie znajdują się publikowane w internecie artykuły, komentarze i opinie znanych osób ze świata polityki, kultury, biznesu i ekonomii. Redaktorem naczelnym w sieci został szef portalu wpolityce.pl Jacek Karnowski.
Dwutygodnik w sieci powstał, ponieważ w internecie, w portalach, na portalach, w których pracujemy, które tworzymy, które współtworzymy, które odniosły rzeczywiście bardzo duży sukces. Jest niezwykle wiele cennych treści, wywiadów, opinii, komentarzy, także informacji. Takich informacji, które nie pojawiają się na przykład w telewizjach czy gazetach tego głównego nurtu, tych, które są na rynku. Uznaliśmy więc, że to jest dobry pomysł, by te treści, te nasze komentarze, te opinie, to wszystko, co mają już internauci, przełożyć na papier, dać to w formie takiej tradycyjnej, drukowanej. Dla internautów także, bo niektórzy wolą w spokoju przejrzeć to, co im miga na ekranie, co przelatuje, no gdzieś zastanowić się, czy w środkach komunikacji, i dla tych, którzy nie mają, nie chcą mieć dostępu do internetu i dla których ten świat jest zamknięty. Powstał więc dwutygodnik w sieci, dwutygodnik osobistych opinii, taki, który zawiera to, co do tej pory było w wolnym świecie internetu, a teraz to jest przełożone na papier.
To był serwis informacyjny StefczykTV. Dziękuję i do zobaczenia.